Witajcie, ja jestem Matisek, a dzisiaj przedstawię wam trzydzieści jeden cytatów, które zmienią waszą opinię na temat Naruto. Maito Gai. Nie ma sensu ciężko pracować, jeśli nie wierzysz w siebie. Uchiha Sasuke. Samotność sprawia, że ludzie stają się silniejsi. Kaiza. Jeśli ci na czymś zależy, chroń tego za wszelką cenę. Nie poddawaj się. Walcz z całych sił, broń tego obiema rękami. Pain. Nazywają to wolą ognia. Używają tego jako pretekstu do wojen. Zresztą, każdy powód jest dobry, aby wypowiedzieć wojnę. Od skomplikowanych zemst po zwyczajne, bo tak. Hatake Kakashi. W świecie shinobi ten, kto nie przestrzega przepisów, zasad, jest śmieciem. Ale wiecie co? Ten, kto nie dba o swoich towarzyszy, jest jeszcze większym śmieciem. Uchiha Itachi. Jeśli się wyróżniasz, to jesteś znienawidzony przez innych. Uzumaki Naruto. Nie mogę zdzierżyć, gdy ludzie okłamują samych siebie. Uchiha Itachi. Ludzie żyją otoczeni przez to, co przyjęli za prawidłowe i prawdziwe. Tak właśnie określają rzeczywistość. To wszystko jednak może być zwykłą iluzją. Generalnie można założyć, że ludzie żyją w świecie swoich własnych przekonań. Pain. Zbyt wiele bliskich mi osób zginęło. Ich ból jest tym, co pozwoliło mi dorosnąć i stać się silniejszym. Nawet najbardziej nieświadome i niewinne dziecko w końcu dorośnie, ponieważ nauczy się, czym jest prawdziwe cierpienie. Ale ja, żyjąc w centrum nieskończonego wszechświata bólu, ze zwykłej osoby dorosłem do Boga. Uchiha Itachi. Przywiązanie jest ograniczeniem samego siebie. Pain. Miłość i przebaczenia nie da się kupić pięknymi słówkami. Uchiha Itachi. Ludzie boją się i nienawidzą tych, których nie rozumieją. Jiraiya. Twój dom jest tam, gdzie ktoś o tobie myśli. Uchiha Sarada. Tak, teraz już wiem. Wiem na pewno. Zrozumiałam, że najważniejsze są więzi i że liczą się uczucia. Yashamaru. Rana na ludzkim ciele krwawi i pewnie wygląda na bolesną, jednak z czasem przestaje boleć, tak chce natura. Może jej nawet pomóc lekarstwem, jednak najgorsze są rany duszy, je leczy się najdłużej. Uzumaki Naruto. Nienawidzę ludzi, którzy okłamują samych siebie. Uchiha Itachi. Jeśli masz siłę, w końcu staniesz się samotny, a w ostateczności arogancki, nawet jeśli byłeś wszystkim, czego ludzie życzyli ci od początku. Uzumaki Naruto. Kiedy ponosisz porażkę, musisz zrozumieć, dlaczego do niej doszło i iść dalej. Namikaze Minato. Jesteś matką. W ciągu tych kilku chwil powiesz mu to, czego ja powiedzieć bym nie potrafił. Taka jest rola matki. Nie robię tego wyłącznie dla ciebie, ale także dla niego. Gotów jestem dla Naruto zginąć. Taka z kolei jest rola ojca.
Konan. Jest światłem, dlatego kwiat nadziei może przy nim rozkwitnąć. Pain. Nienawiść budzi jeszcze większą nienawiść. Gaara. Nawet jeżeli wiedziałeś, że ta osoba jest zła, to jej potrzebujesz, bo ona tłumi ból samotności. Uzumaki Naruto. Jestem sakryfikantem i również mam na imię Naruto. Jest dla mnie ważne, stanowi pamiątkę po rodzicach i mistrzu. I dlatego nie mogę spokojnie patrzeć, jak rozkazuje wam ktoś, kto nie dba o to, kim jest. Maito Dai. Gdy zdasz sobie sprawę ze swoich słabości, wtedy twoje zalety zabłysną. Nara Shikadai. Życie jest jak pociąg. Jeśli tylko będziesz sunął po torach, z łatwością dotrzesz do celu. Sai. Aby przetrwać kryzys, najlepszy jest uśmiech, choćby i sztuczny. Ludzie stosunkowo łatwo się na to nabierają. Wyczytałem to w jednej książce. Maito Dai. Prawdziwe zwycięstwo to nie jest pokonanie kogoś silniejszego. Jest nim ochrona tego, co jest dla ciebie ważne. Raikage. Poznaj siebie, zrozum innych i nigdy już nie zbocz z własnej drogi. Zastanów się, dlaczego znów możesz chodzić wolny po świecie. Daj innym powody, by twoją wolność popierali. Uzumaki Naruto. Jeśli się poddasz, twoje marzenia i wszystko, co zrobiłeś, skończy się tutaj. Rock Lee. Okazanie jakiejkolwiek litości czy żalu komuś, kto dokonał własnego wyboru, byłoby obrazą tej osoby. Nara Shikadai. Nawet jeżeli przeciwnik jest ponad siły, można go podejść współpracą. I to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że te cytaty poprawiły wasze zdanie na temat Naruto na pozytywne. A teraz ja bym się z wami żegnał. Do zobaczenia i cześć!